Cześć, ja jestem Rems i witajcie już w kolejnym poradniku, który będzie dotyczył, jak stworzyć własnego wirusa. No więc zaczynajmy. Do tego będzie nam oczywiście potrzebny notatnik, który właśnie mi się otworzył, i włączenie naszego antywirusa. Zobaczymy, czy się włączył. Tak. Po włączeniu antywirusa piszemy wszędzie start. Pod spodem. I drugi start pod spodem. I to wszystko będę kopiował. Kopiuj. Przypominam, że kopiuję Ctrl i V. I teraz to sobie skopiuję i będzie dobrze szło. Dobra. Musimy się wszystko o tutaj. No właśnie, na to trzeba uważać, żeby podwójny raz start nie pisało w jednej linijce. Wtedy to się nie uda. Ile do tego jeszcze będzie? No może ja to wszystko pousuwam i zaraz do Was wracam. Witajcie ponownie, wszystko już takie podwójne start zostało usunięte. I teraz sobie to zapiszmy. Zapisz jako. I napiszmy sobie test.bat. Kropka. Jeszcze raz. Kropka bat. I wybieramy wszystkie pliki. Czym gdzie nam się zapisze? Na pulpicie, dobra. Zapisz. Po zapisaniu na pulpicie wyskoczy nam coś takiego. Robimy skrót. Potem dajemy właściwości, zmieniamy ikonę. Dobra, zmieniliśmy naszą ikonę i szukamy, co nas interesuje. Jeszcze raz coś się łączyło. Może zmienimy sobie ikonę na... A dajmy to, na przykład komputer. Ok. Ok. Ikona została zmieniona. I teraz tak, zmieniamy nazwę. Piszemy komputer. To może być naprawdę świetny kawał. Jak komuś coś jakiś chcemy zrobić, kawał, nie? No i tak. To też tutaj wiemy. I otwieramy nasz komputer. Jak widzicie, zadziałał, choć nie było na końcu bat. I tak właśnie to działa. I ja dziękuję. Pokazałem wszystko, co trzeba zrobić tutaj. I zapraszam do komentowania, oceniania, lajkowania i czekajcie na nowe filmiki. A więc na razie.